Parabola o równaniu y równa się 2 minus 1 druga x kwadrat przecina oś OX układów współrzędnych w punktach A o współrzędnych minus 2, 0 i B o współrzędnych 2, 0. Rozpatrujemy wszystkie trapezy równoramienne ABCD, których dłuższą podstawą jest odcinek AB, a końce CD krótszej podstawy leżą na paraboli. Wyznacz pole trapezu ABCD w zależności od pierwszej współrzędnej wierzchołka C. Oblicz współrzędne wierzchołka C tego z rozpatrywanych trapezów, którego pole jest największe. Żeby rozwiązać to zadanie, to na początku wprowadźmy sobie może oznaczenia na współrzędne tego kluczowego wierzchołka C. Napiszmy sobie, niech wierzchołek C ma współrzędne x-ową x, a y-ową jaką? No możemy od razu podstawić to równanie. Wiemy, że C leży na paraboli, czyli skoro x-owa jest równa x, to y-owa jest równa 2 minus 1 druga x kwadrat. No i wiemy, że ten wierzchołek C musi leżeć nad osią x-ów. To ma być krótsza podstawa naszego trapezu, czyli ten odcinek CD nie może przewędrować pod oś x-ów, musi wierzchołek C leżeć gdzieś w tym miejscu, czyli na współrzędną x-ową mamy warunek, że musi być z przedziału 0, 2, no ewentualnie minus 2, 2, wtedy wierzchołki C i D zamieniłyby się miejscami, czyli możemy sobie zapisać takie założenie, że na pewno x musi należeć do przedziału od minus 2 do 2. No i mamy już wprowadzone pewne założenia do naszego zadania. Musimy na początku wyrazić pole tego trapezu ABCD za pomocą tej współrzędnej x-owej punktu C. No to wyraźmy sobie za jej pomocą wysokość naszego trapezu i długość obu podstaw. Długość tej podstawy jest obliczyć bardzo łatwo. Ona jest równa 4. Od minus dwójki do dwójki mamy 4. Natomiast długość tej krótszej podstawy jest równa 2x, ponieważ od tego punktu do tego punktu mamy długość x, no i od tego punktu do tego punktu także mamy długość x, ponieważ obrazek jest symetryczny względem osi y. Ta parabola ma wierzchołek w punkcie 0, 2. No i teraz musimy jeszcze wyznaczyć wysokość, jaką ma długość. Narysujmy sobie ją może gdzieś w tym miejscu. To jest nasza wysokość i ile ona ma, jaką ma długość. Oczywiście to jest współrzędna y punktu C, czyli możemy ją zapisać w taki sposób, że tutaj mamy 2 minus 1 druga x kwadrat. Taka jest długość tego odcinka. Tu współrzędna x-owa, tu współrzędna y-owa. Mamy już opisany nasz trapez, czyli możemy napisać wzór na pole względem tej współrzędnej x-owej. Napiszmy tak, że pole naszego trapezu w zależności od x to się równa suma podstaw dzielona na 2 razy h, czyli podstawa 4 plus podstawa 2x dzielone na 2 razy h, czyli razy 2 minus 1 druga x kwadrat. Możemy na pewno uprościć ten wzór. Licznik dzieli się przez 2, tu otrzymamy 2, tu 1, tu 1, czyli będzie 2 plus x po prostu razy ten nawias, czyli 2 minus 1 druga x kwadrat. Jeszcze bardziej możemy sobie przekształcić ten wzór, po prostu wymnażamy te nawiasy. 2 razy 2 to 4, 2 razy minus 1 druga to będzie minus 1 x kwadrat, x razy 2 to będzie plus 2x i jeszcze x razy minus 1 druga x kwadrat to będzie minus 1 druga x do trzeciej. No i mamy już gotowy wzór na pole naszego trapezu względem pierwszej współrzędnej naszego punktu C, współrzędnej x-owej. No i to jest pierwsza odpowiedź do naszego zadania. Wyznaczyliśmy wzór na pole tego trapezu, a teraz musimy znaleźć taką współrzędną x-ową, dla której ten wzór przyjmie największą wartość. Oczywiście x mamy tylko do wyboru z takiego przedziału. Żeby to zrobić, to standardowo liczymy pochodną tej funkcji p' od x, to się równa pochodna czwórki 0, pochodna minus x kwadrat to będą minus 2x, pochodna 2x to po prostu 2 i pochodna tego wyrażenia to będzie minus 1 druga razy 3 razy jeszcze x kwadrat. Czyli mamy tutaj tak naprawdę funkcję kwadratową. Możemy ją zapisać w taki sposób. Najpierw wyrażenie z x kwadratem, czyli minus 3 drugie x kwadrat. Teraz wyrażenie z x minus 2x i jeszcze plus 2. No i teraz sprawdzamy, gdzie ta nasza pochodna się zeruje. W takich punktach, dla takich xów nasza funkcja p od x może przyjmować swoje ekstrema lokalne. Nas w szczególności interesuje maksimum, czyli piszemy, że p' od x jest równe 0, wtedy i tylko wtedy, gdy zeruje się nam ten wzór, czyli minus 3 drugie x kwadrat minus 2x plus 2 jest równe 0. Możemy pomnożyć jeszcze to równanie stronami przez dwójkę, żeby pozbyć się ułamków, czyli będziemy mieli minus 3x kwadrat minus 4x plus 4 równa się 0. Policzmy deltę, żeby wyznaczyć miejsca zerowe. Delta jest równa minus 4 do kwadratu 16, minus 4 razy minus 3 to będzie plus 12 razy 4, czyli plus 48, czyli delta jest równa 64. Czyli możemy policzyć x1 i x2. x1 to się równa minus b, czyli minus minus 4, czyli 4, plus pierwiastek z delta, czyli plus 8 dzielone na 2a, czyli na minus 6, 12 na minus 6 to się równa minus 2. I jeszcze liczymy drugie miejsce zerowe, drugie rozwiązanie tego równania kwadratowego x2 to się równa minus b, czyli 4, minus pierwiastek z delta, czyli minus 8, podzielić na 2a, czyli na minus 6, to się równa minus 4 podzielić na minus 6, to będą po prostu 4 szóste, czyli 2 trzecie. No i teraz, gdy mamy już wliczone miejsca zerowe, to możemy sobie narysować parabolę, która jest wykresem tej naszej pochodnej. Oś x-ów, zaznaczamy miejsca zerowe minus 2 oraz 2 trzecie. Parabola będzie miała ramiona skierowane do dołu, ponieważ współczynnik przed x kwadrat jest ujemny, czyli parabola będzie wyglądała mniej więcej jakoś tak. Tutaj jest dodatnia, tu jest ujemna. No i patrzymy teraz, jak zmienia znak. W tych miejscach zerowych. Tutaj jest ujemna do minus dwójki, czyli w tym przedziale od minus nieskończoności do minus 2 nasza funkcja p od x maleje, tu osiąga minimum. Potem na przedziale od minus 2 do 2 trzecich pochodna jest dodatnia, czyli na tym przedziale funkcja rośnie, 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 tu osiąga swoje maksimum, a potem pochodna jest ujemna, czyli funkcja maleje. W związku z tym to pole jest największe dla x równego 2 trzecie, czyli współrzędna x-owa punktu C musi być równa tyle, żebyśmy mieli trapez o największym polu. No to napiszmy, że pole jest maksymalne dla C o współrzędnych. No i pierwsza współrzędna wyliczyliśmy tutaj, że ma być równa 2 trzecie, no a druga współrzędna jest równa 2 minus 1 druga razy 2 trzecie do kwadratu, czyli 4 dziewiąte, czyli to się równa 2 trzecie, a tutaj mamy 2 minus 1 druga razy 4 dziewiąte, dwójka z czwórką się skraca, czyli mamy 2 minus 2 dziewiąte, czyli 1 i 7 dziewiątych, czyli możemy to zapisać tak, że to jest 16 dziewiątych. No i to jest druga część odpowiedzi do tego zadania.